Wstaliśmy dzisiaj o nieludzkiej godzinie, bo o 5:30, żeby wyruszyć na jedną z najpopularniejszych przygód, jakie w ogóle możecie odbyć w Jordanii, czyli przejażdżkę i na zwiedzenie i poznanie i przespanie się też w dolinie właściwie Wadi Rum. Jest strach?
Jest strach.
Tak na pace faktycznie. Ale fajnie też, że dzięki temu, że poza sezonem, to mamy tą wycieczkę sami.
Tak, to nasza prywatna wycieczka.
Wyglądasz jak taka stara Brytyjka, no wiesz, na safari, tak jest.
O, na safari. Fajne są. Takie kudłate.
To źródełko, które tutaj wypływa dla zwierzątek i z którego też korzystają beduini, no jest nazywane źródełkiem Lawrence'a z Arabii.
Dzięki.
Szukam. Tu widać nabatejskie rysunki, rodzącą kobietę i kto tam jest jeszcze drugi?
Facet.
Jakiś facet, okej. Tu po prawej mamy napisy arabskie sprzed 1400 lat.
Okej.
Kolejne rysunki, tym razem ze zwierzętami, które podobno żyją u góry, ale tu przychodzą się napić. Pan twierdzi, że dlatego są tak wysoko te rysunki niektóre, że ci ludzie, którzy właśnie wybudowali też między innymi Petrę, to byli aż tak wysocy. Ale troszkę mi się nie chce wierzyć, że oni byli aż tak wysocy. Że to jakaś rasa wielkoludów. Może byli wyżsi, kto wie, ale pewnie wiesz, skoro tutaj się zbiera woda w tym kanionie, to ona sporo wypłukała i po prostu poziom się obniżył, więc jak robili rysunki, to było na dużo niższym poziomie.
No.
Ten kanion, w którym się znajdujemy, jak widać, dość dobrze po deszczu trzyma wodę. Beduini kiedyś przychodzili tutaj, szczególnie latem, kiedy na pustyni brakowało wszędzie indziej wody, żeby właśnie nabrać dla siebie i dla zwierząt.
Tutaj mamy dom Lawrence'a z Arabii, a tędy, tuż przed jego domem tak naprawdę, przebiegał szlak handlowy z Syrii i Arabii Saudyjskiej. Nie został on wybudowany jakby ani przez Lawrence'a, ani specjalnie dla Lawrence'a, tylko przez ten sam lud, który wybudował Petrę. No a później był wykorzystywany też przez Beduinów. My co prawda jesteśmy tutaj zimą, ale myślę, że nawet latem, jadąc na pace samochodu, przy silnym pustynnym wietrze może być wam zimno, więc warto się zaopatrzyć właśnie w jakieś chusty, bluzy i tak dalej. O jakiej porze roku byście tu nie byli. Uważaj na fensze. Coś mi wyrosło na plecach. Nie wiecie może, jak się tego pozbyć?
To jest, kochanie, chyba kręgosłup.
Zwierzątka?
Albo człowieka.
Albo człowieka?
I kość ogonowa. Tak, to zwierzę, bo ma ogon. To jest też kość ogonową?
Aha.
Albo nie, to jest kość biodrowa. No, to na pewno jest kręgosłup. I jakby to człowiek takiego nie ma.
Czyli na pustyni umarło jakieś zwierzę, mówisz?
No nie wiem tutaj całego szkieletu, więc powiedział, że został tutaj przywleczony i zjedzony. Boję się, że zaraz wyjdzie jakaś hiena i nas zje.
No to tylko mi burczy w brzuchu, nie przejmuj się.
Jak coś, to ja ucieknę tutaj, a ciebie zjedzą. Tak jakby w ogóle nie bierzesz pod uwagę tego, że może być tutaj jakiś lew.
Bo w Jordanii chyba nie ma lwów.
Tygrys?
Też nie. Oh, it's a hummus? Yes. Oh, looks like a juice. <laughs>
Can cut this like this.
Okej. Moja dzisiejsza koszulka też jest całkowicie nieprzypadkowa. Zabrałem ją wręcz dokładnie z myślą o tym miejscu, czyli o pustyni, a właściwie dolinie Wadi Rum, ponieważ na tej pustyni kręcono między innymi właśnie Gwiezdne Wojny. Oprócz tego kręcono tutaj film Marsjanin. Zresztą ciężko się dziwić, patrząc na te krajobrazy. Ten film dość mocno odcisnął swoje piętno, ponieważ domki marsjańskie, które tutaj postawiono jako właśnie scenografię filmową, tak zainspirowały Beduinów, tak im się chyba spodobały. To myślę, że tak z połowa domków, generalnie takich kampów, na których możecie spać tutaj na Wadi Rum, a według naszego przewodnika jest ich około setki, no to właśnie są takie kopuły marsjańskie jak z tego filmu. A my wybraliśmy bardziej Tradycyjne namioty. Inspirujące miejsce. No i oczywiście ten film, który oglądacie, tu kręcono. No, to elo. Nie jesteśmy pewni, czy nasz pan nie chce się nas pozbyć, bo wysłał nas właśnie na wyprawę przez pustynię. On został tam z tyłu w namiocie, a nam kazał iść.
Wierzymy, że po nas przyjedzie.
Tak, bo powiedział, że 10 minut i nas zgarnie po drodze. Ale nie jestem tego pewien. Ale podobno teraz w zimę szczególnie nie ma tu węży. W sensie w lecie są, ale podobno dla ludzi nie są bardzo szkodliwe. Powinno być ok. Trochę nas wytrzęsie. Myślałem, że szalony przejedzie na pełnej przez tą wodę. Pan co prawda ostatnim razem jednak po nas przyjechał, tak jak obiecał. Więc jakby wzbudził nasze zaufanie, ale to mógł być podstęp, bo teraz wysadził nas w cieniu góry przy jakimś kanionie, twierdząc, że zobaczymy się po drugiej stronie. Kurczę, jak tu się zielono robi.
No, te kaniony bardzo trzymają wodę.
Czy jakoś ci mam pomóc? Tak. No? Stacji. Bardzo dobrze. Dotarliśmy chyba do końca kanionu. Naszego pana jeszcze ni widu, ni słychu. A nie, coś tam stoi, jakieś samochody. Może jemu też się udało po nas dotrzeć. Muszę się trochę ponagrywać. Czy pan chciał nas porzucić, czy nie? No to trzeba mu szczerze przyznać, że w ładny spot nas zabrał. Z bardzo pięknym widokiem na końcu. Tak, za dużo sprzętu wzięliśmy, bo tak zapytałem pana, czy to łatwe przejście. Teoretycznie było łatwe, ale nie ze sprzętem. W sensie przez to, że po kilku kamieniach trzeba było przejść, to sprzęt trochę denerwował. Czuję się trochę jak operator Beara Gryllsa, wiesz? Ty tu z dwoma rękami, cyk pyk. Pokazuję, jak się ciężko wspinać, ale muszę jednocześnie nagrywać, nie? I wchodzić. Idą ludzie. Chodź tutaj do szczeliny do mnie. Bo faktycznie, jak idą tu ludzie, to dość ciasno, a i stromo. Więc się przykleiłem do ściany.
Bardzo cię proszę ostrożnie. Ramieniem z kamerką też się mogę oprzeć o ścianę. <laughs> Opa! Ale patrz, jakie tutaj rynny. Czaderskie schodek. Trochę się czujemy jak stare małżeństwo tutaj, bo w sensie ze względu na fotki, które nam pan robi. Takie, no dajcie mi telefon, tu sobie ustawcie, tu z tej strony, tu z tej strony.
I to nie tylko ten pan, to...
Nie, no wszyscy tak robią oczywiście, ale śmiesznie tak jak tacy staruszkowie na wyjeździe wakacyjnym.
Nie mamy ustalonych poz. Musimy sobie ustalić wspólne pozy.
Tak, musimy mieć jakieś pozy.
Nie.
Nie pozycje, pozy.
Welcome to Wadi Rum. What do you call it? Kettle?
Czajnik.
Chinese.
Fajnie, pan najpierw zagotował wodę. Czajnik był cały w ogniu. Potem zdjął, wsypał na herbatę dosłownie na chwilę. I jeszcze nad ogień, żeby się właśnie zagotowało z herbatą w środku. Dziękuję. So in Poland we say na zdrowie. Tak sobie pomyślałem, Gabrysia powiedziała, żebyśmy zaczęli pić herbatkę z takim mlekiem skondensowanym, jak tutaj w domku. Ale tak sobie myślę, że w sumie fajnie jest nie przywozić nowych smaków do domu, żeby się kojarzyły tylko z danym miejscem i pić je albo smakować tylko jak się w danym miejscu jest. Głęboka myśl, co? No i tak jest trochę z herbatą. Przywiozłem te przyprawy herbaciane z Zimbabwe i jeszcze nigdy ich nie użyliśmy. A tam bym pił i pił.
No jest rzeźko.
No i tak mniej więcej wygląda nasze spanie. Oczywiście są różne standardy. Są okienka, jakby było nam za gorąco w nocy. W niektórych namiotach nawet widziałem, że mają wersję z klimatyzacją.
Mamy dużo koce.
Myślę, że będzie spoko. Mamy...
Mamy termo, mamy dużo kocy.
Tak.
Myślę, że nam nie będzie problemu.
Tak.
Zwłaszcza, że widać, że mieszkańcy tutaj są raczej ciepłolubni i ciężko znoszą zimne temperatury.
Tak.
Nasz przewodnik w każdym możliwym momencie grzał stópki przy ognisku i gdziekolwiek mógł, rozpalał dla nas ognisko.
To idziemy zobaczyć, jak wygląda reszta.
Danie, które na 90%, jeżeli będziecie mieli z posiłkiem wycieczkę albo spanie Wadi Rum, jest właśnie zarb, który robi się pod ziemią. To znaczy najpierw w dole w ziemi jest wkopywana taka wielka beczka. W tej beczce rozpalany jest ogień, także drewno jest aż nad poziom ziemi. On się powoli wypala, nagrzewa całą tą beczkę i na końcu jest wsadzany, jak już ten ogień wygaśnie w środku, ta beczka jest nagrzana, jest wsadzany taki ruszt właśnie z całym jedzeniem. Ziemniaczki, kurczak, warzywka. I to się tam robi przez 2 godziny, powolutku, aż no, wszystko będzie gotowe.
Thank you.
Właśnie kurczaczek cały się tam robi, więc temperatury zdecydowanie tam wystarcza. Tą beczkę się oczywiście przykrywa, zasypuje i po 2 godzinach dopiero wyciąga. Smacznego.
It's not working like a guitar. <laughs>
Może znajdę jakiś chwyt. Trochę liczyłem na wschód słońca, ale niestety nasz kamp jest jakby przy skale plecami do wschodu, więc tu nie było szansy, ale okazało się, że wzgórze, przy którym stoi, ma dość proste podejście, więc zacząłem wchodzić, no ale wtedy się okazało, że ten szczyt jest jednak 2 razy wyższy, więc zacząłem jeszcze wyżej wchodzić. No i jak wszedłem na ten wyższy, to się okazało, że tu jest jeszcze kolejny, no ale wychyliłem się tak w bok po półce skalnej. No wiecie, co się okazało? Że słońce jest za kolejną górą. Także chyba nic z tego. Ale i tak tak cicho, delikatnie pomarańczowo na tej pustyni jest pięknie. Wszyscy jeszcze śpią po intensywnym poprzednim dniu. Żadne samochody nie jeżdżą, wielbłądy tutaj nie chodzą z turystami. Także i tak przyjemny poranek.
Próbuję jeszcze to trochę wszystko obejść. I może z tej półki skalnej to się trochę bardziej wychyla, będzie cokolwiek widać. No dobra, faktycznie znalazłem słońce. Ale jest centralnie za tą górą. To jak już stoję tak i czekam na to słońce, to się z wami podzielę, jak w ogóle ta noc minęła. No faktycznie było zimno, w sensie mieliśmy 3 koce, prześcieradło jakieś i tak dalej na sobie, to co nam dali. Mieliśmy bieliznę termoaktywną z Merynosa, która jest naprawdę całkiem dobra. I wciąż, w sensie każda część ciała, która delikatnie wystawała ponad kołdrę, albo jak ktoś niechcący podniósł tą kołdrę do góry, no to od razu się robiło zimno w środku. No ale ledwo zaczął się wschód słońca i już naprawdę robi się coraz cieplej. Mimo że słońce jeszcze w ogóle nie zaczęło grzać, bo jak widzieliście, jest jeszcze za górą, więc może zaraz się w tym słoneczku nagrzejemy. Czekam na wschód, o 8 śniadanko i ruszamy na kolejną przygodę. Dobra, mamy je. Fajnie też wszystkie góry zaczynają się powoli oświetlać. Wszystko z szaro-pomarańczowego robi się tak pomarańczowo-żółte. Jak się pięknej Gabrysi spało?
Było zimno.
O.
Jak w nocy wyszłam na chwilę do łazienki, to przyznam, że to było traumatyczne przeżycie. To miałam wrażenie, że na zewnątrz było cieplej niż w namiocie.
A jak w ogóle wrażenia?
<laughs> Pustynia jest super.
Jakby potrzebujecie lepszej rekomendacji, a przede wszystkim cisza i spokój. Mi się to najbardziej podobało. Więc poza sezonem myślę, że najlepsza opcja tu przyjechać. No, to podziwiamy. To jest, moi drodzy, roślina, z której można używać jako mydło. Taka mięsista. Już widać, jak się pieni. Wow. <laughs> Ja jestem bardzo kontent z tego, że pokazał nam, jak się takie mydło właśnie robi. I wydaje mi się, że generalnie byłby to duży dodatni plus, gdyby takie rzeczy po prostu wpletli w program wycieczek. Bo gdybyśmy tego nie zobaczyli u pana Roberta na kanale, to byśmy o to nie mogli zapytać, a jakbyśmy nie zapytali, to by nam nie pokazał, nie? Więc fajnie, jakby takie rzeczy były, ale jak będziecie, to możecie też poprosić, żeby wam pokazali roślinę, z której można używać jak mydło. A, w sumie jeszcze jedna ważna kwestia, bo generalnie, jak wam mówiłem, tych noclegów na pustyni jest sporo i wręcz na bookingu jakimś możecie znaleźć tak 40 zł od osoby. Ale nawet takie są śmieszne czasami po 5 zł od osoby, ale to wtedy zwykle za tym wszystkim się kryje dodatkowe opłaty za jakieś dojazdy, wodę, posiłki i tak dalej, i tak dalej, więc to wtedy zwykle nie jest końcowa cena. No my zapłaciliśmy sporo.
Możliwe, że nie wzięliśmy najtańszej opcji, po prostu nie mieliśmy chyba na tyle czasu, żeby dokładnie przeszukać wszystkie opcje.
Tak.
Znaleźliśmy polecenie na blogu.
A szkoda, mając jeden dzień w sumie trafić na coś, co nie byłoby fajne.
Tak.
Zapłaciliśmy po 65 jodów od osoby. Nie tanio, ale myślę, że się opłaca, więc polecamy. Trochę myślałem, że poza sezonem to tu będzie naprawdę mało osób, ale skoro aż tyle osób jest poza sezonem, to pewnie ciężko się może w ogóle dostać w trakcie sezonu. Moi drodzy, dotarliśmy do ważnego miejsca na szlaku naszej wycieczki, do punktu, w którym możemy zobaczyć ślady starożytnego ludu Turistico Pospolitus. I to ich wspaniałe dzieła sztuki, przynoszące im szczęście i chwałę bogów, możemy tu zobaczyć na tym szczycie.